Witam Was na moim kanale Igornoobkuca. Dzisiaj specjalnym gościem będzie tajemniczy gość, którego poznacie. Ale nie wiadomo, kto to będzie. Ale poznacie. Pewno. A kto to jest, piszcie w komentarzach. Za to będzie nagroda. Jaka? Nie wiem. Ale na pewno <laughs> będzie bardzo fajna. Ale jaka? To nie wiem, jaką będziecie chcieli. A tym gościem jest on.
Ale oni muszą zgadnąć.
Ale tak, ale weź przynajmniej włosy po... Dobra, ten tajemniczy gość, którego nie pokażę, będzie odpowiadał na pytania. Pokażemy tylko jego dupę.
Co? Weź się goń, frajerze.
Dobra, zaraz spojrzycie na niego.
Goń się. Frajer.
<laughs>
Loser.
Dobra, po głosie mają go rozpoznać. Dobra, pierwsze pytanie ze Star Warsa. Kto był ojcem Luke'a Skywalkera? A. Anakin Skywalker myślnik Darth Vader. A. Obi-Wan Skywalker myślnik Darth Vader. C. Yoda myślnik Yoda. <laughs> I D. Arkadiusz Milik.
Co? Oczywiście odpowiedź A. Anakin Skywalker versus Vader.
Brawo! Brawo! W której części Luke Skywalker się dowiedział, że Darth Vader jest jego ojcem? A. W pierwszej, B. W piątej, C. W czwartej, D. W 135.
Co? What the fuck? To będzie w piątej.
Brawo!
A proszę.
Ale zawsze, ale tylko <laughs> pamiętaj, że odpowiedzi D są zawsze śmieszne, dobra, ale też mogą być prawdziwe. Kto był najlepszym Jedi ze wszystkich?
Yoda.
Yoda, Obi-Wan Kenobi, Vader czy Dupa Yody.
Yoda. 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 Yoda.
<laughs> Brawo.
Yoda. Ale idą Yody.
Dobra. <laughs> Dobra. Kto w filmie Phineas i Ferb Star Wars
Ty.
jakim inatorem posługiwał się Dundersztyc?
Nie wiem.
Oto Sith inator <laughs> Vadera złem przebije, gdy odpalę już ten sprzęt.
A, Shitinator.
Dobra. Jak się nazywał imperator?
Twoja babcia?
Aha, okej.
A tak.
Zgniotłeś mi moją koksa, ty gnoju!
<laughs> Złem. Odpowiedź Palpatine.
No, Palpatine, twoja stara. Idę spać.
Dobra.
Spróbuj mi tylko twarz nagrać, gnoju.
Dobra. Jacy piłkarze tutaj wiszą? Proszę mi, Kamil, powiedz.
Arkadiusz Milik, Dawid Silva, Kamil Glik, Kamil Grosicki, Andrzej i coś tam, Lionel Messi, a tam ponad połowa Polski.
Brawo. Pokazałem tylko twoje włosy, ale spokojnie twojej twarzy nie będą widzieć, bo ty jesteś tajemniczym gościem na moim kanale.
Goń się.
<laughs> Dobra. Co najlepsze quizy ze Star Wars, quizy śmieszne ze Star Warsa, ale to nie tylko ze Star Warsa, po prostu powiem quizy Star Wars śmieszne, myślnik śmieszne.
O, shut the fuck up. Spieprzaj, dziaduch.
Dobra, co jest najlepsze w kinie?
Nie interesuje mnie to.
Co jest <laughs> najlepsze w kinie?
Ja.
Niebo Jumanji albo Gwiezdne Wojny.
A no tak, Jumanji, no tak.
Dobra, zaraz pokażę twoją twarz.
I trzeba też powiedzieć, że wczoraj ja i Igor byliśmy na filmie Jumanji na premierze.
Tak, oczywiście też polecam bardzo fajnie film Jumanji.
Jumanji następny poziom. Bo istnieją trzy części Jumanji.
Jumanji.
Jumanji, Jumanji i Jumanji następny poziom.
Ale
Jumanji z 1900 któregoś, Jumanji z 2000 któregoś i Jumanji też z 2019, czyli na następny poziom.
tak,
Polecam Magda Gessler.
<laughs>
Bo nie mogę wam powiedzieć, kim jestem.
tak, to jest tajemnicza Gesslerowa.
<laughs>
<laughs> Kiedy twój następny odcinek w Kuchennych Rewolucjach?
Jeszcze dzisiaj, jak skończysz ten walnięty odcinek o Teletubisiach.
A idź, dobra.
Zamknij ryj.
Kto kuca na piętach?
Ty.
Niebo Jumanji.
Co? W ryj chcesz?
Oczywiście to był żart.
W ryj chcesz?
Na piętach tak naprawdę kuca dupajony.
A nie, bo ty.
Dupajo.
No chyba ty.
Albo dupa twoja.
Nie.
Dobra, ale jeszcze ten, dobra, pytanie za 1 000 000 złotych. Komu kibicuję? Stilon czy Stal?
Tak.
No i zajebiście. A ktoś za Stylonem, to ma ode mnie wpierdol.
A się okazuje, że praktycznie cały YouTube jest za Stilonem i wszyscy dają ci wpierdol. <laughs> Jak ja bym się śmiał. Nie, po prostu coś pięknego.
Ale nie, bo by
Albo na przykład, nie wiem, taki ktoś ogląda twój filmik i akurat to jest taki siłacz, który jest za Stilonem i cię bije. O, to ja bym się przyłączył chętnie.
A chuj mi dupa ci.
Po raz pierwszy nie wykorzystał filmu.
Nie, bo jeszcze całe 14 <laughs> minut.
Nie!
No bez przesady 10.
Nie.
Jeszcze 4 minuty, 3,5 minuty.
Nie.
Dobra, Kamil Łata jest ze Stalą Gorzów. No i żartowałem, nie no, ja szanuję swoją stal, ale bardziej kibicuję Stali Gorzów.
Ty, debilu, powiedziałeś, jak się nazywam.
Ale nie znałem twojego kanału. A, i...
Znają, bo w jednym z odcinków powiedziałem, jak się nazywam.
Ale nie znają... Ale Jezu, nie wszyscy oglądają mój kanał. Ale nie twój kanał. I oczywiście nie mówimy imienia, bo imienia to tam co można powiedzieć, ale musicie zgadnąć jego kanał. Nie imię, a jego kanał. Dobra, odwróć się, panie łopato.
Boję się.
Bo pokażę twarz.
No, ciekawe jak.
Dobra. Dupa jest słodka.
Oh. <laughs>
I dobra. Dobra. Kończymy na dziś ten filmik. Żegna was ja, Igor i tajemniczy gość, którego pokażę na koniec. To pa.